Witam, tu MaGda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj przepyszne, pieczone. Zachęcam, sięgnijcie po ten przepis, wypróbujcie go we własnej kuchni. Podaję go jak zawsze na www.skutecznie.tv, gdzie bardzo serdecznie zapraszam. A teraz zapraszam do filmiku.
Dzisiaj pieczone ziemniaki. Przygotowuję kilkanaście, w mojej wersji 11 małych ziemniaczków. One są dokładnie umyte, wyszorowane pod bieżącą wodą. Teraz zalewam je niewielką ilością wody, tylko tyle, żeby lustro wody przykryło ziemniaki. Wodę solę i ziemniaki wstawiam na gaz. Gotuję nie za długo, jakieś 5-8 minut. Nie chcę, żeby te ziemniaki były całkowicie ugotowane, dlatego że za chwilę będę je dopiekać w piekarniku. Zatem gotuję je na pół miękko i wrócę, kiedy będą gotowe. Ziemniaki gotowe, odlewam je i pozwalam im nieco odparować. Cały czas mają być gorące, więc teraz już muszę postępować szybko. Rozgrzewam piekarnik do 200 stopni Celsjusza i szykuję naczynie żaroodporne. Naczynie żaroodporne nacieram taką solidną łyżeczką masła, całe dno. Obieram jeden duży ząbek czosnku, kroję go w bardzo cienkie plasterki i układam te plasterki na maśle. Tak w miarę równomiernie, żeby w każdej części naczynia znalazła się odrobina czosnku. I teraz układam tutaj ziemniaki. Szybka decyzja. Można je obrać ze skóry bądź piec ze skórą lub przekroić na pół i miejscem cięcia do dołu ułożyć przekrojone ziemniaki w skórce. Także decyzja należy do Was, jak będziecie piec. Ja piekę ze skórką i je przekrawam. Ziemniaki gorące, masło zaczyna się topić i teraz cała sztuka polega na tym, żeby te ziemniaki w jednej równej, płaskiej warstwie ułożyć na dnie naczynia. Warstwowo staram się raczej tego nie robić, zatem te mniejsze ziemniaczki układam w przestrzeniach, a te większe wciskam tam, gdzie się da. Masło się ogrzewa i czosnek zaczyna bardzo ładnie pachnieć. Danie będzie naprawdę przesmaczne. Jakoś w miarę mi się udało. I teraz całość przykrywam folią aluminiową. Tak dość szczelnie i wstawiam do rozgrzanego do 200 stopni Celsjusza piekarnika i piekę tak długo, aż ziemniaki będą miękkie. Pod koniec pieczenia zdejmuję folię po to, żeby one się ładnie z wierzchu zrumieniły i od razu można podawać. Teraz ich nie doprawiam, one gotowały się w osolonej wodzie, no i każdy sobie je doprawi według własnego uznania solą, pieprzem czy ziołami już na talerzu.
Ziemniaki piekę jakieś 20 minut w 200 stopniach Celsjusza na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół. Ja piekę je akurat z udkiem pieczonym na kapuście kiszonej z kminkiem, bo zamierzam podać je razem, no ale oczywiście można je piec osobno. Po 20 minutach, czyli praktycznie równo z mięsem, bo dostawiłam je w czasie pieczenia mięsa, ziemniaki będą gotowe i można je podawać. Jak przygotować takie mięso, pokazuję w osobnym filmiku. Po mniej więcej 10 minutach zdejmuję folię aluminiową i dopiekam ziemniaki bez przykrycia, po to, żeby się ładnie z wierzchu zrumieniły i stały się chrupiące. Widzicie, jak to masełko czosnkowe pod spodem buzuje? Pycha. Ziemniaki gotowe, upieczone i zrumienione, wyjmuję je z piekarnika i póki gorące od razu podaję. Przed podaniem można je polać tym masłem czosnkowym z dna naczynia. I gotowe. Proste i bezproblemowe, ale bardzo smaczne. Mam nadzieję, że Wam także posmakuje. Smacznego!